Należy zadać sobie podstawowe jedno pytanie: jak chcecie zmienić cokolwiek w tym kraju? Jak chcecie cokolwiek zrobić, skoro Konfederacja wentyluje środowiska, tak naprawdę jest tworem, który jest po to utworzony, żeby te środowiska niezadowolone społecznie inwigilować, kanalizować i wyprowadzać. I większość znakomita, moi drodzy, pod parasolem na tak zwanej współpracy, na lojalkach podpisanych ze służbami, tworzy antysystem. Moi drodzy, skłócane są środowiska, a tak naprawdę nic realnego nie powstaje, bo ma nie powstać. Dlatego ma nie powstać, żeby nie było zagrożenia dla systemu, że te środowiska, te naprawdę prawdziwi, zwykli, normalni ludzie mogą zacząć tworzyć zagrożenie polityczne. Polityczne z punktu widzenia, moi drodzy, tworzenia struktur i przygotowania się do wyborów. Jedynie co postępuje przez te dwa lata, kiedy obserwuję te środowiska, to to, co tutaj kolega napisał, czy koleżanka, to postępują podwyżki, straty miejsc pracy i rozprzedanie majątku narodowego. Konfederacja robi to bardzo skrupulatnie i zwróćcie uwagę, ma w każdym mieście, łącznie z tym Karpaczem, mają korwinowcy swoich ludzi, którzy są zadaniowi do spuszczania powietrza społecznego, a jednocześnie, moi drodzy, grają po to, że jak przyjdzie do wyborów, a przyjdzie, to wtedy powiedzą Grzegorz Braun, szczęść Boże, co nic nie może, który uprawia antypolską politykę, antywschodnią politykę wobec Białorusi i, moi drodzy, Rosji. I robi to Urbaniak, Winnicki, Bosak, Dziambor, moi drodzy, i Tuduj.
A tak naprawdę współpracują z systemem. Gdzie pracuje żona pana Tuduja? W systemie, w systemowym właśnie, moi drodzy, układzie. Większość konfederatów pracuje w spółkach Skarbu Państwa. I moi drodzy, nic się nie zmieni i nie będzie zmieniało, ponieważ na marsze przychodzi Konfederacja, która ma za jeden cel: skanalizować wszystko, skontrolować i nic nie może powstać. Nic kompletnie nie może powstać. A z ludzi, którzy chcą coś zmienić, tak naprawdę robią szurów, oszustów i cuda nie widać. Dzisiaj pożegnał się z Konfederacją Krzysztof Tołwiński, moi drodzy, który wspólnie ze mną budował Konfederację Rolniczo-Konsumencką w ramach Konfederacji, moi drodzy, ponieważ przez dwa lata cała praca dla rolnictwa poszła psu w dupę. Konfederacja reprezentuje interesy nie polskich rolników, tylko reprezentuje interesy korporacji zagranicznych, w tym wielkoprzemysłowych hodowli trzody chlewnej, kurczaków, et cetera. To, moi drodzy, twór, który powstał, nazywa się Antysystem, nazywa się, że jest to partia polityczna propolska, a to jest agentura amerykańsko-izraelska, moi drodzy. I niech pan Tuduj powie, jak to wygląda. Niech powie, jak przedstawiciel Korwina zwerbował ludzi z Karpacza i robią sobie konferencje prasowe wspólnie w Sejmie, moi drodzy. Tak jak jest wentylowane i kontrolowane środowisko, a zwłaszcza te marsze, moi drodzy, to już się we łbie nie mieści. Dlatego ja nie jeżdżę na te marsze, bo mnie nie interesuje już to. Pracuję, interesuje mnie praca u podstaw, praca polityczna, praca na rzecz tworzenia struktur do wyborów parlamentarnych prawdziwego antysystemu. Nawet nie chcę tego nazywać antysystem, bo jak widzę te konfederacyjne ryje, które widziałem w Karpaczu na Davos, moi drodzy, jak Bosak, Urbaniak, moi drodzy, Tuduj i cała reszta, moi drodzy, to się żygać chce. Jak widzę ich, moi drodzy, kiedy oni lansują się z pisowcami, W dobie kryzysu, kiedy mamy największy kryzys gospodarczy, to, moi drodzy, oni bawią się bardzo dobrze za nasze pieniądze w Karpaczu. To jest pseudo-antysystem, to jest taka sztuczna, to są, moi drodzy, polskojęzyczni tylko i wyłącznie obywatele, ale są to reprezentanci na pewno nie nas, Polaków. I czas najwyższy, abyście się obudzili z letargu, jak jesteście cwanie rozgrywani. Kto z poszczególnych tych antysystemowców pracuje dla Konfederacji? Tak potraktowali Czerniaka, tak potraktowali Tołwińskiego, potraktowali rolników, potraktowali mnie i tak traktują wszystkich, moi drodzy. Mentzen, mogłeś zostać posłem, mogłeś wnieść więcej, ale lepiej było załatwić sobie układziki z PiS-em i pieniążki. Tak samo Bąkiewicz z całego tego antysystemu, ile dostałeś pieniędzy od PiSu? Czy to prawda, że dostałeś? Czy prawdą jest, że sponsorują też korporacje? I nie dziwię się, że Tołwiński dziś zakończył konkretnie współpracę z Konfederacją. Tylko co dalej? Co dalej? Co dalej dla rolników? Co dalej dla zwykłych ludzi? Co dalej dla polskich dzieci? I co ze sprawą trucia polskich konsumentów? A zwłaszcza co ze szczepionkami dla dzieciaków? No właśnie. Ta antysystemowa formacja zwana Konfederacją poparła, moi drodzy, wprowadzenie stanu wyjątkowego. Ta Konfederacja, tak naprawdę jej bardzo mocno pasuje ta cała sytuacja związana z podwyżkami dla posłów, dla senatorów, moi drodzy, że to podpisał się pod tym Andrzej Duda. Przecież to nie oni, oni nie głosowali. Oni biorą udział tylko w tym chorym antysystemie. Moi drodzy, ludzie jak się nie obudzą i nie zaczną autonomicznie w swoich poszczególnych regionach się budować i nie potrzeba wam pośredników, Typu ten czy tamten, czy tamten. Nie potrzeba wam żadnych pośredników. To wy w poszczególnych regionach musicie zacząć tworzyć swoje struktury. I teraz, moi drodzy, żeby nie było tak, jak było to z Grzegorzem Braunem, kiedy przyjechałem do Warszawy i usłyszałem jedno, moi drodzy. Rolnicy mogą startować z szóstek i to jest nasza oferta. A jak na region nasz, moi drodzy, wsadził człowieka z portfela wyciągniętego, wyciągniętego jak królik z kapelusza pana Utecha z Sieradza, prezesa partii taksówkarzy, i który nigdy, nigdy tutaj naprawdę nie był, nic nie zrobił i nawet na jednej debacie nie był. Konfederacja ma za zadanie odciągać niezadowolenie społeczne i kanalizować to. Oni nic nie zrobią ani dla rolnictwa, ani dla szczepień, ani dla poprawy sytuacji Polaków, tylko będą robić to dla swoich kolegów. O, a jakich to wy wiecie, czosnkowych. I tak wygląda rzeczywistość. Moi drodzy, czas otworzyć oczy. Czas otworzyć oczy i zacząć jednoczyć się, integrować się regionalnie. W poszczególnych regionach tworzyć sobie struktury i nie wpuszczać żadnego syfu, żadnych pośredników i tych cwaniaków, moi drodzy, jak te jajko bosakowskie.